Cześć kochani, to my, Skowronki Travel.
No.
Mamy taką sprawę.
No.
Poszukujemy fajnego kempingu,
Kempingu. Ja łodzią i żeby była plaża i żeby były, no wiecie.
atrakcje jakieś dla dzieci, ale najbardziej zależy nam, żeby było blisko do wody, nie?
No i do atrakcji.
No. Szukamy jeziorka mniej więcej około 100 km, do 100 km od Łodzi, tak?
No.
No i żeby było przyjazne dla dzieci. Jak pamiętacie, 6 lat i pół roczku. Chyba nam się uda, nie?
No i
Piszcie w komentarzach jakieś fajne miejscówki z doświadczenia. To będzie nasz pierwszy wyjazd, więc chcielibyśmy, <laughs> żeby dojazd tam był dość prosty, bo pchanie przyczepy z sześciolatkiem nie jest takie proste. Więc jeśli możecie, wrzućcie coś w komentarzach, jakieś może zdjęcie. Dziękujemy z góry.
albo jakoś atrakcję, bo jestem atrakcję.
Ale co, chcesz plac zabaw, czy co byś chciał?
No jakieś takie, no dzieci takie fajne, no parki takie, żeby, no
Żebyśmy pozwiedzali coś troszkę też, tak?
no i jeszcze, no żeby były takie smoczki takie.
Mhm.
A kiedy jedziemy?
Jedziemy w pierwszym tygodniu sierpnia, także bardzo prosimy. Pozdrawiamy.
A Filip jeszcze z nami pojedzie kiedyś.
Cześć!
Cześć!